Jak to jest, mama, mama? A! Wszystko! A! Wszystko! Tak jak najszybciej! Po przyjeździe do szpitala zakładają wadziki. Możesz ją odwiedzić. Klaudia klau, odwiedza Madzię. Cześć Madzię. Zrobię szybko i zobaczymy się przy parę. A. Dwa tygodnie później Madzia wraca do szkoły. Koleżanki bardzo się cieszą na jej widok. Cześć Madzia. Cześć. Mogę się podpisać? Wpisują się ja na gipsie. Dwie dziewczynki przychodzą i nabijają się z mnie. O, ja raz No I jak dasz mi talerz, to ją ci To wcale nie jest miła. A co ci to? Opuści? No bo że to jest moja pierwsza to z tego. To z tego, że nie zostawiam jej jedzie. A teraz u was ogolci, które nie przychodziłyśmy do dzieci i e, nie nas może się ją zastanowić. Ale czemu? Dlatego, że może ją to boli. Marysia tak? godzi się z Madzią. Już to ją to boli, tak? A może mnie to boli? Co? Już to. No A ty, jak masz yy, ten wykładnikowy? dobrze. Kania idzie przemyśleć swoje zachowanie. Po 10 minutach wraca. Dziękuję. Anna godzi się z Madzią